Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak troszeczkę lepiej tworzyć bazę danych poprzez to, że minimalizujemy liczbę kolumn w naszych tabelach. Jak to zrobić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Oczywiście wszystko ma związek z funkcjami, które chcemy zrobić w naszej aplikacji oraz z procesem tworzenia oprogramowania, czyli tworzenia oprogramowania w sposób przyrostowy, że z czasem dokładamy nowe rzeczy. Załóżmy sobie taki przypadek. Mamy sytuację, że chcemy robić taki tutorial przygotowujący naszego użytkownika do wykorzystywania naszej aplikacji, więc dodajemy sobie takie pole, czy na przykład przeszedł już ten tutorial. Is tutorial finished. Oczywiście prawda, fałsz. To jest prosta odpowiedź, tak lub nie, więc jeżeli nie przeszedł, to mu wyświetlamy informację, że o, tutaj masz tutorial, idź dalej, a jeżeli już przeszedł, no to już mu więcej tej informacji nie wyświetlamy, więc na dzień dobry zarejestrowany użytkownik nie przeszedł tutorial. No i później robimy sobie coś takiego i w pewnym momencie zadajemy sobie pytanie, ile osób przeszło już dany tutorial i jak szybko przechodzą dany tutorial. To odpowiedź na drugie pytanie, jak szybko, no dodajemy sobie tutorial finished date pole typu data i mamy informację, kiedy sobie przeszli, bo jak skończyli przechodzenie, to sobie zapisujemy dzisiaj skończyli i widzimy sobie później, że dany użytkownik został stworzony tego dnia, na przykład tam 1 stycznia, a 20 przeszedł tutorial, więc widzimy, że 20 dni zajęło mu przechodzenie tutoriala. Ale jak dodawaliśmy sobie tę funkcjonalność, to teraz możemy przyjrzeć się naszej bazie danych i spojrzeć. Te dwa pola są trochę niepotrzebne, bo tak naprawdę to drugie pole rozwiązuje nam problem. Mianowicie, jeżeli data jest pusta, jest tutaj null, nic nie ma, to znaczy, że ktoś jeszcze nie przeszedł naszego tutoriala. Więc co robimy? Idziemy do naszej aplikacji, idziemy do searcha, bierzemy sobie pole i szukamy, czy gdziekolwiek to pole is tutorial finished zostało użyte. No oczywiście robimy nową aplikację, więc jeszcze nie było użyte, ale sobie gdzieś użyjemy. Damy na przykład sobie tekst i będziemy robili sobie taki warunek, że jeżeli nasz obecny użytkownik current user
nie ukończył sobie jeszcze tutoriala, to wtedy wyświetlamy sobie ten właśnie element. No oczywiście na dzień dobry go nie wyświetlamy. Więc robimy sobie takiego searcha i patrzymy wszędzie, gdzie te pola są wykorzystane. Patrzymy, że jest tutaj. Dobrze, więc go podmieniamy na datę i patrzymy, czy ta data jest niepusta. Jeżeli jest pusta, to znaczy, że nie przeszedł tutoriala. No i teraz, jak już nie mamy żadnych wywołań danego pola wykorzystaj, no to sobie to usuwamy i tym sposobem optymalizujemy sobie naszą aplikację w kontekście tego, że mamy mniej kolumn w naszych różnych tabelach w naszej bazie danych.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!